Ciche serce na każdy dzień. Czasem największą mądrością jest wrócić do początku, do chwili, gdy wszystko było proste, a serce wolne od lęku. Są miejsca w nas, w których dobro może zakorzenić się tylko wtedy, gdy rezygnujemy z potrzeby panowania nad wszystkim. Tam, w tej cichej przestrzeni, rodzi się spotkanie, które potrafi odnaleźć nawet to, co najbardziej zagubione. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.